Ej, a macie czasem tak, że chce wam się pizzę, ale nie chce wam się na nią czekać? To mam rozwiązanie. Prawie pizza gotowa w 10 minut. Zobaczcie, jak to zrobić. Wbijamy zagary. Najpierw szybki sos do pizzy. Dobra passata, oregano, sól, dobra oliwa i łyżeczka miodu. Dokładnie mieszamy i szybki, prosty, uniwersalny sos do pizzy mamy gotowy, jedziemy dalej. Dwa placki tortilli, na górę po łyżce sosu i rozsmarowujemy. Dalej mozzarella. Układamy jeden placek na drugim i czas na dodatki. Ja lubię na pizzy salami, zielone oliwki i drobno pociętą czerwoną cebulkę. A teraz możecie czekać głodni, aż nagrzeje się piekarnik, ale można to zrobić znacznie szybciej, tylko trzeba użyć frytkownicy beztłuszczowej i już Wam pokazuję jak. Najpierw wyciągamy szufladę. Delikatnie układamy placek. Zamykamy, wybieramy funkcję pieczenia, temperatura na maksa 205 stopni, czas 4 minutki i poszła. U mnie ta maszyna w zasadzie zastąpiła już piekarnik, bo robię w niej i soczyste mięso, piekę w niej warzywa, piekę w niej ziemniaki, piekę w niej pieczywo, robię mnóstwo różnych rzeczy, bo mam mnóstwo fajnych funkcji, a jak chcecie poznać je wszystkie, to klikajcie link w opisie albo link w komentarzu, bo czeka tam na Was więcej informacji, czeka też na Was rabat, a ja czekam na pizzę. 4 minuty później otwieramy. No i powiedzcie sami, czy nie wygląda to dobrze. Wykładamy placek na 2-3 minuty, żeby lekko ostygł i zaraz go kroimy. Delikatnie przekładamy na deskę, najpierw na pół, teraz na ćwiartki i można podawać. No i jak widzieliście, w 10 minut możemy mieć pizzę podobną serową przekąskę gotową do jedzenia. Dajcie znać, co wy byście położyli na taki placek, zapisujcie przepis i działajcie. Piona!